Witam Państwa. Od stycznia 2014 roku zmianie ulegnie wiele przepisów ustawy o VAT. Jedną ze zmian będzie zmiana powstania obowiązku podatkowego, czyli okresu, w jakim należy rozliczyć podatek VAT. Na dzień dzisiejszy podatek VAT rozliczamy w dacie wystawienia faktury. Natomiast od roku 2014 podatek VAT rozliczać będziemy w momencie wydania towaru bądź z chwilą wykonania usługi. Bez znaczenia będzie tutaj data wystawienia faktury. Nie będzie możliwe przesunięcie terminu rozliczania podatku VAT na kolejny miesiąc bądź kwartał poprzez wystawienie faktury do siódmego dnia następującego po miesiącu wykonania usługi bądź wydania towaru. Od roku 2014 faktury będziemy mogli wystawiać do 15 dnia po miesiącu wykonania usługi bądź wydania towaru. Nie będzie to jednak miało znaczenia na powstanie obowiązku podatkowego. Przykładowo, firma świadczy usługi prawnicze. W roku 2013 swoje usługi, które wykonała w październiku, fakturuje do 7 dnia listopada. Obowiązek podatkowy powstaje w listopadzie. W roku 2014 w analogicznej sytuacji obowiązek podatkowy powstanie w październiku, gdyż bez znaczenia będzie tutaj data wystawienia faktury. Szczególnym przypadkiem dla firm wystawiających faktury z takim przesunięciem będzie styczeń roku 2014, gdyż wystąpi tutaj zdublowanie podatku VAT. Usługi wykonane w grudniu, zafakturowane w styczniu rozliczymy za miesiąc styczeń oraz usługi wykonane w styczniu, zafakturowane w lutym rozliczymy również za miesiąc styczeń, gdyż bez znaczenia będzie tutaj data wystawienia faktury. Dziękuję.